Witam Was na moim kanale. W dniu dzisiejszym upieczemy chleb. Ale czy da się upiec chleb bez mąki? Otóż podobno się da. Znalazłem taki przepis, który bardzo mnie zaciekawił. No jak? Chleb bez mąki? No mąka musi być. Otóż wystarczy twaróg, płatki owsiane, jakieś tam do tego nasiona, no i jajka. Ma powstać z tego zdrowy chleb. No, spróbujemy. Ja już przygotowałem sobie wszystkie składniki potrzebne do zrobienia takiego chleba. Mamy tutaj płatki owsiane, słonecznik, pestki dyni, otręby pszenne. Mogą być, a nie muszą. Ja dorzucę. Mamy tutaj nasiona lnu, twaróg najlepiej tłusty. No, kupiłem półtłusty, nie było tłustego. Mak to tak na posypanie, może po wierzchu do smaku. Potrzebna też jest i sól, proszek do pieczenia i jajka. Także zaczynamy i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Musimy przygotować sobie michę taką, aby te wszystkie składniki weszły, aby było też i wygodnie to wszystko wymieszać, aby się te wszystkie składniki wymieszały. Wrzuciłem moją kostkę twarogu. Tego twarogu miałem 450 gram, dobrze by było, aby było pół kilo, no ale taką kostkę znalazłem, taką kupiłem. Mam w sumie drugą, ale nie chce mi się rozdzielać, aby dołożyć tę łyżkę więcej sera. Damy najwyżej mniej troszkę tych płatków. No zobaczymy, jak to wyjdzie, jaka wyjdzie konsystencja. Dajmy sobie łyżeczkę soli, jedna łyżeczka proszku do pieczenia i teraz widelcem rozgnieciemy sobie ten ser. Już ser rozgniotłem widelcem, połączyłem z solą i proszkiem do pieczenia. Wrzucamy 5 pełnych jajek. Teraz musimy to ponownie wymieszać. Po wymieszaniu takie to jest w konsystencji, dość rzadkie. A, wyciągniemy ten widelec, nie będzie nam przeszkadzał. Teraz dorzucimy dwie łyżki siemię lniane. Jedna, druga. Teraz półtorej szklanki płatków owsianych. Dwie łyżki otrębów pszennych, ale to opcjonalnie.
Pół szklanki pestek z dyni i pół szklanki ziaren słonecznika. Teraz to wszystko wymieszamy, aż nam się zrobi jednolita masa. Konsystencja wyszła taka, wydaje mi się, że jest odpowiednia. Nie jest to lejące, a też nie jest za gęste, więc jest takie, że powinno się fajnie wyłożyć do brytwanki. W tej brytwance nam się to ładnie ułoży. Brytwankę wykładamy papierem do pieczenia. Ja go pogniotłem, ponieważ się lepiej układa taki pognieciony w brytwance. Teraz przekładamy sobie całą tą masę do brytwanki, a w międzyczasie rozgrzewamy piekarnik do 180 stopni. No i nasz cud chleb jest już wyłożony do brytwanki. Teraz troszeczkę posypię makiem i wstawimy do piekarnika na 50 minut. Piekarnik już mi się nagrzał, wkładamy. Powiem Wam, że jestem bardzo ciekaw, co z tego wyjdzie. Jeszcze wspomnę, piekarnik 180 stopni na 50 minut. Chlebek w piekarniku przetrzymałem do godziny czasu. Wygląda tak. Ładnie wyrósł. Teraz możemy go wyciągnąć z tym papierem, położyć osobno gdzieś na desce i musi odparować, wystygnąć. Wtedy pokroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku. Tak wygląda. Niech on teraz odparuje, ostygnie. Powiem Wam, zapach w powietrzu. Super. Aż chce się jeść. Już bym chętnie kroił kanapkę i próbował. No ale niestety musimy poczekać. Ten chleb tego wymaga. Nie mogłem się doczekać. Ten chleb jest jeszcze ciepły, ale już ukroiłem kanapkę, ponieważ on mi tak pachnie i tak smakowicie wygląda, że nie mogłem mu się oprzeć. Przekroiłem. W przekroju wygląda tak. Powiem Wam, rewelacja. Za chwileczkę spróbujemy i ocenimy smak. Posmarowałem tylko masełkiem, po to, aby nie psuć smaku tego chleba czymś innym, na przykład wędliną, serkiem czy czymkolwiek. I powiem Wam tak, super, polecam i ja od dzisiaj przerzucam się właśnie na taki chleb. Chleb jest prosty w wykonaniu, w miarę szybki, no a przede wszystkim smaczny i zdrowy. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do następnego. Dzięki. Nie no, pycha. Nie spodziewałem się tego.